Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę, jak stworzyć formularz rejestracji gościa, który będzie mógł zalogować się do sieci gościnnej, ale w taki sposób, że jego konto jest kreowane bazując na polach, które mu się wyświetlą w formularzu. Zaczynajmy. To, co mnie bardziej interesuje, to jest scenariusz, gdzie mamy sponsora, który nam będzie umożliwiał dostęp do sieci gościnnej, ale zanim ten sponsor będzie ten dostęp mógł zatwierdzić, to chciałbym mieć możliwość wyświetlenia formularza rejestracyjnego dla gościa, tak żeby mógł ten sponsor dostać maila z informacjami wypełnionymi w ramach tych pól. I teraz, żeby to zrobić, klikamy sobie Pages Self-Registration i tu dajemy Create New Self-Registration Page. Teraz nazwiemy Self NetAdminPro. Skopiujemy nazwę do Register Page. To jest podobnie jak wcześniej to było omawiane, czyli name to jest nazwa widoczna dla administratora, a Register Page to jest nazwa, która będzie w U R L-u tej strony. Tu możemy zapisać. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. W kolejnym odcinku pokażę, jak można dodać rolę sponsora do tego procesu rejestracji dostępu gościnnego. Jeżeli to Cię interesuje z zakresu funkcjonalności ClearPassa, to zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.